No, dajecie.
No ja czekam też.
No, czekamy, Rafał.
Nie, Rafciu, to ty dajesz, to teraz ty dajesz.
Rafał, mam wypier...
Ale, ale
Czekamy na przeprosiny.
Rafał, bo tu mi mówią, że mam z kanału wypierdalać, bo Bollingera używam. To prawda?
Co? Jezu, jaka drama. Ja co za drama jest? O co chodzi?
No nie, pytam grzecznie, no.
No dwa dni temu nazwałeś wszystkich ateiści i powiedziałeś, żeby spierdalali stąd.
Nie powiedziałem, żeby spierdalali, tylko że sobie poszli.
No, trochę grubiej.
No, znaczy uważam, że analiza techniczna nic nie wnosi do tradingu.
Ale to jest twoje zdanie i masz szczerą rację do tego, że możesz mieć swoje zdanie.
Mojego przynajmniej. No wiem, dlatego stworzyłem tego Zooma, żeby nie gadać o A T, ale jest dwudziesta trzecia, więc sobie gadacie o czym chcecie, nie?
Ja pamiętam, no to sam mówiłeś, że to jest wolnościowy kanał i każdy może rozmawiać o czym chce. I przychodzili bardzo różni ludzie, tak?
Ale słuchaj, nie chcę jakoś personalnie tego, wiesz, obracać, bo porozmawiamy sobie
Jedni o tym, jedni o tym.
<clears throat> Ale, o, ale panowie, ale o co chodzi tak naprawdę?
prywatnie na ten temat.
Jakby, może, może ja wywołałem zbytnią wojnę swoimi opiniami, której, która przyniosła się na was niepotrzebnie.
A właśnie nie wiem też.
No nie no, Torf teraz przyszedł się pożegnać z Zoomem, tak jak wielu kolegów to zrobiło wcześniej i, i ten, no bo czują się urażeni, no że wiesz, no przed,
Ja może nie.
Ja chcę, żeby było jak dawniej.
zacytował twojego tweeta nawet, tak, przed chwilą.
Na co?
Ja chcę, żeby było tak jak dawniej, żeby mieli swoje godziny analizy technicznej po dwudziestej drugiej i wszystkich można pogodzić.
Wiem, ale panowie, ja chcę iść dalej trochę. Ale nie zmuszam was, po prostu uważam, że mm, tak nic nie osiągniemy. Znaczy ja nie osiągnę, dobra, mówię w swoim imieniu. Eee, ale
Rafał,
Nie słychać cię, Rafał, gdzieś zginąłeś.
jak ja byłem i gadałem o analizie wieczorami, bo jestem...
Przecina cię.
<clears throat> Ja tylko powiedziałem, żebyśmy, żebyśmy zamienili, że chciałbym, żeby zamienić ten kanał w kanał o gospodarce, o newsach, o analizie fundamentalnej, takich konkretach.
Ale super, Rafał, jakbyś to w taki sposób powiedział jak teraz, to wszystko jest jasne.
Co ty, człowieku, opowiadasz? Przecież ubliżałeś ludziom, kazałeś im wypierdalać, a teraz pierdolisz jakieś farmazony. W ogóle co, co ty pierdolisz, człowieku?
No to powtórzę ci jeszcze raz, jeśli jesteś ateciarzem i tego nie zrozumiałeś, dopierdalaj. Okej?
Króciutko.
No właśnie, no i <laughs> tak to właśnie wyglądało.
Krótko. Rozumiesz, ja uważam, że analiza techniczna nie działa. No tak to wyglądało, bo ja uważam, że to nie działa po prostu, tak?
Ale to, że nie działa, to jest inna sprawa.
Ale ja ale poczekaj.
Naubliżałeś ludziom, człowieku.
To żeście pogadali.
To jest moje miejsce i powiedziałem, że to jest kretyństwo stosowania analizy technicznej i że najlepiej jakbyście poszli gdzie indziej, to wszystko.
Rafał, ale powiedz to w taki sam sposób, jak powiedział.
Naubliżałeś kohostom, człowieku.
Ja bym
Naubliżałeś kohostom, to jest dramat.
O Jezus Maria.
Słabe na
Dobra, przepraszam, mogę, mogę słówko? Jest, jest Rafał, to ja może to spróbuję inaczej załatwić. Rafał, bo osoby takie jak Tor, Swoboda, które, no ja nie wiem, czy używają analizy technicznej, czy nie, zresztą jakie to ma znaczenie, wnoszą dużo do grupy i odebrały to bardzo osobiście, to co mówiłeś, żeby ateciarze wypierdalali, więc teraz Tor przyszedł się pożegnać, więc masz chwilę, żeby się zastanowić i powiedzieć, czy Żeby takie osoby
Rafał poszedł chyba.
No, słuchajcie, to zamykam tego Zooma w takim razie.
czy, czy chciałeś je przeprosić, żeby zostały? I tylko...
Nie, no to zamykam tego Zooma, bo nie mam sensu opłacić za coś, co w ogóle się z czymś nie zgadzam. Bez sensu dla mnie to jest.
Ja chcę powiedzieć jedną rzecz tylko.
Rafał,
No koniec, no to koniec i tyle, no po wolnościowym kanale. No.
Rafał, ale jedna rzecz.
Ale panowie,
Wolność słowa bez wolności słowa.
Macie do mnie pretensje o to, że na wolnościowym kanale wyraziłem swoje zdanie.
mogę, mogę sekundę, Rafał? Rafał?
Powtórzyłem najpierw, że to nie ma sensu, potem coraz ostrzej mówiłem, a na końcu powiedziałem, że jak komuś się nie podoba, to naprawdę sobie może pójść, jeśli stosuje analizę techniczną, bo to jest bez sensu.
Rafał, ale super, jakbyś to powiedział w tej formie, co teraz mówisz.
I, i podziękujecie kiedyś mi za to. O Jezus Maria, no to przegiąłem i zawsze
Rozumiesz, to chodzi o formę przekazania tego tylko.
Ale wcześniej tak samo zrozumiałem właśnie jak teraz mówisz, że patrzenie na wykres na podstawie tego, co się zdarzyło realnie, a nie na podstawie wykreślania kresek jest okej. I tak było mówione od samego początku.
Ale mogę coś jeszcze innego, bo to o czym mówił Live i, i, i ty mówisz.
Tak, tak.
Rafał, była nas, była nas koło... Mogę coś teraz na chwilkę? Słuchajcie, była, była nas, pamiętam, do setki było, później do trzystu osób było, tak, że powiększałeś tego Zooma, że była większa jeszcze, jeszcze, jeszcze społeczność tego traderska.
Tak.
I, I wtedy nie przeszkadzało, było pełno ludzi, którzy mówili o A T, ale w międzyczasie przychodzili też ludzie takich, których ty chciałeś, tak? Jakby, którzy według ciebie wnosili więcej do twojego tradingu, tak? Czyli przychodzili i mówili o, o jakichś inside'ach, o, o, jakichś, o jakichś informacjach, których gdzieś nie, nie, my nie usłyszeliśmy, ty nie, też nie usłyszałeś, nie doczytałeś. Czyli byli różni ludzie. A teraz jakby, <clears throat> ja ci mówię tylko moją opinię, możesz się z nią zgadzać albo nie, tak? Ja nie chcieliście, nie pokazuję swoich wykresów, nie rysuję sobie nic.
No i uzasadnię, uzasadnię swoje myślenie.
Wasze rzecz, rozmawiamy sobie o luźno, o różnych wszystkich innych rzeczach. Ale do czego zmierzał? Było cała masa ludzi, których jednych chciałeś słuchać, i drugich nie, powiedzmy, którzy uważali, że coś wnosili. Dzisiaj, nie wiem, czy nie masz takiego przekonania, ale ja je, to teraz ostatni tydzień, dwa jestem mniej, ale jest coraz mniej tych wartościowych ludzi, którzy przyniosą coś, jakąkolwiek informację, z której moglibyśmy wszyscy faktycznie czerpać, czerpać jakiś ten.
No,
Coraz mniej jest tego. Dobra, tylko tyle chciałem.
no niestety tak to wygląda. Ale ja uważam, że anali- Że analiza techniczna do niczego nie doprowadzi, wiesz. I dlatego
Rafał,
Przerywa cię strasznie, Rafał.
jakby przez ten czas, jak był Zoom, to zwiększyłem, bo jestem w samochodzie, zwiększyłem do tysiąca ludzi i przyszło po prostu więcej ludzi stosujących analizę techniczną. Potem przyszedł ten Witek, potem kolejny gościu, jakiś Marty, jakiś różni dziwni ludzie, którzy na tej A T no po prostu opowiadali takie swoje oczywiście przemyślenia, ale się kompletnie z tym po prostu nie zgadzam, żeby w ogóle to stosować. I stwierdziłem, że to do niczego nie prowadzi, nie? Znowu się uwsteczniam.
Rafał, ale uważasz, że ludzie tacy jak Tor, Swoboda nie wnoszą nic tutaj i oni powinni zniknąć? Bo tu o to teraz chodzi, bo, bo rozmowa się poprzez Tora.
I master.
Ja
Właśnie o to chodzi, a nie tam, czy ktoś używa, czy nie.
Witka już nie ma dłuższego czasu, a wracamy do, do niego, tak? Więc chyba od jakiegoś czasu, kiedy powiedzieli, że nie ma analizy, ona e, ucichnęła i tak naprawdę przestały być rozmowy na ten temat. E, I od trzech tygodni praktycznie się mniej o tym rozmawia, a teraz dobitnie powiedzieli, żeby wszyscy tak naprawdę, którzy patrzą na wykres, stąd poszli.
Ja przepraszam, Dawid, ale ja wejdę ci w zdanie. Nie było mnie parę dobrych dni. Dzisiaj przyszedłem rano i, i naprawdę na rybki, które pierwszy raz słyszę, pierdzieliło o analizie technicznej.
Dobranoc.
Znaczy powiem Ci, ja ostatnio jestem coraz mniej, natomiast...
To nie jest prawda, że tej analizy technicznej nie ma. Natomiast ja nie, no znowu, no, muszę poznać drugą stronę, żeby zrozumieć argumenty Tora i, i tak dalej. Natomiast no, moje podejście, moje podejście do analizy technicznej niestety jest zbieżne z Rafała podejściem.
patrzyłem, że przez ten czas, jak robimy te...
Jeżeli obraził ludzi, to nie traktuję Rafała jako miejsce do lizania mu jajek,